Woda jest najlepszym na świecie rozpuszczalnikiem, więc płynąc zabiera ze sobą wszystko, co spotka na swojej drodze. Jeżeli sobie Państwo wyobrażą miejscowość taką jak Kłodzko, gdzie rzeka spływa gór, z gór z bardzo dużym natężeniem przepływu, zabiera po swojej drodze wszystko, co napotka. Także jeżeli uruchomicie swoją wyobraźnię, to to wszystko w postaci przetworzonej przez mikroorganizmy będzie się w tej rzece znajdować. Teraz jeżeli popatrzą Państwo na, na rzekę, to ma ona bardzo wartki nurt. I to, co się w tej rzece znajduje, jest związane z podniesieniem mułów dennych. Muły denne to zanieczyszczenia, które się przez dziesiątki lat na dnie rzeki gromadziły. Znajdują się tam przeróżne substancje, znajdują się tam tak zwane związki biogenne, czyli azot, fosfor, związki organiczne. I tutaj posłużę się taką analogią do, do parzenia kawy. Jeżeli zaparzymy kawę po turecku, to fusy z tej kawy, to się tak naukowo nazywa, odsedymentują na dno. I potem na górze będziemy widzieć klarowny roztwór. Natomiast jeżeli weźmiemy łyżeczkę i zamieszamy, to będziemy mieli zawiesinę. I to jest właśnie to, co się teraz dzieje z rzeką. Zostały wzniecone muły denne, uruchomiliśmy te depozyty zanieczyszczeń, które się przez dłuższy czas odkładały i one teraz są wymieszane w całej objętości wody. Jest jeszcze jeden problem. Rzeka jest teraz o wiele głębsza niż do tej pory. My to nazywamy stratyfikacją, czyli warstwami. Jeżeli rzeka miała wcześniej dwa metry głębokości, to udział części, w której był tlen, który rozpuszcza się z powietrza atmosferycznego, w głębszej wodzie jest znacznie mniejszy. To powoduje, że przemiany w rzece są teraz beztlenowe, czyli rzeka zagniwa. I to, co obserwujemy, być może Państwo to zauważyli, to jest emisja różnych, my to nazywamy odorami, nieprzyjemnych zapachów związanych z emisją produktów przemian beztlenowych, czyli siarkowodoru, metanu, amoniaku. Dlatego przebywanie blisko rzeki i wdychanie powietrza, na przykład przy jazach, gdzie ta rzeka jest wzburzona, gdzie te gazy się unoszą, jest niebezpieczne. Czyli nie tylko kontakt z samą wodą jest niebezpieczny, ale również przebywanie w miejscu, gdzie właśnie te, te odory, te, te związki podlegają wolatylizacji, czyli ulatnianiu. Sam skład rzeki teraz jest zmieniony. My jeszcze nie wykonywaliśmy analiz, natomiast dzisiaj zostaną pobrane próbki i w laboratoriach interdyscyplinarnie na Politechnice Wrocławskiej wykonamy Analizy składu pierwiastkowego, czyli sprawdzimy, jakie jest stężenie związków azotu, różnych związków, jonów amonowych, azotanów, azotynów, związków azotu, które są organiczne. Sprawdzimy, jakie jest stężenie węgla, jakie jest stężenie pierwiastków toksycznych, takich jak jony kadmu, ołowiu, rtęci, niklu, baru i innych, ponieważ te pierwiastki również były gromadzone w tym mule dennym, który został wzniecony w wyniku wartkiego nurtu rzeki. Oprócz tego nasi koledzy z innych laboratoriów wykonają analizę związków organicznych, czyli właśnie tych produktów różnych przemian beztlenowych. Zostaną wykonane też te badania, które typowo robi się w wodzie i w ściekach, w laboratoriach inżynierii środowiska, czyli biologiczne i chemiczne zapotrzebowanie na tlen. I tutaj kolejne ważne, ważne zagadnienie związane z rzeką. Mówimy o zapotrzebowaniu na tlen. Rzeka posiada pewne właściwości samooczyszczania i to samooczyszczanie jest procesem naturalnym, który cały czas zachodzi. Natomiast w tym samooczyszczaniu jest zużywany tlen, dlatego nasza rzeka bardzo teraz tlenu e, potrzebuje, bo jeżeli tego tlenu nie ma, to wówczas rzeka zagniwa i organizmy żywe, czyli na przykład ryby, mogą się dusić i za chwilę może się okazać, że te organizmy zwierzęce, które potrzebują tlenu w rzece, mają również tutaj problem. Zagrożeniem sanitarno-epidemiologicznym jest sama woda z rzeki, natomiast również odory, które się z niej ulatniają. Są to produkty przemian beztlenowych, amoniak, metan, siarkowodór, dlatego nie powinniśmy przebywać w pobliżu jazów, tam gdzie ten przepływ wody jest bardzo burzliwy, dlatego że te związki tam podlegają wolatylizacji. Powinniśmy również bardzo uważać na nasze zwierzęta, na psy, które bardzo lubią kąpiele w rzece. Po takim kontakcie należy zdezynfekować ręce i zachować szczególną ostrożność.